Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony SimaX, dziś sobie zagramy w Farminga 19, jak widzicie, dwa samochody, nowa seria, seria, która będzie się nazywała prawdopodobnie Drwale. Dzisiaj z nami Konrad i Mietek.
Siem.
Witam.
Jesteśmy tutaj, zjechaliśmy, można powiedzieć, z takiej autostrady. Zjechaliśmy, wjeżdżamy w taki głąb, no nie wiem, no od ludzia można powiedzieć, więc chodźcie tam, któryś z was panowie wsiada. I lecimy dalej w stronę odludzia. Mapa No Man's Land. Namawialiście mnie, żebym nagrał serię na tej mapie, więc no podejmuję się, ale samemu oczywiście tego nie chciałem tej serii robić, więc siadaj, kto tam ze mną jedzie, Konrad, i lecimy sobie pomaleńku na poszukiwanie gospodarki, bo wiem, że tam taka o Boże, znowu są, przepraszam za te, będą to dźwięki z subów, ale na drugiej scenie mam scenę z live'a, ale nieważne. Więc pomału sobie lecimy całą stówę. Więc seria nie będzie się pokazywała ciężko, tak mówiąc stricte YouTube'owo. Ale to już mniejsza z tym. Jedziesz tam, jedziesz, widzę, w lusterku.
Jadę, jadę.
Mietek pójdzie oczywiście z buta, bo jednak nie wgrałem modu, o Jezu, za szybko leci, nie wgrałem modu pasa żera, nie pomyślałem nawet o tym, bo mieliśmy wpierw dwie osoby zaczynać, ale to mniejsza z tym.
Aj.
Jesteśmy na tej gospodarce. Mietek, jak widzicie, czeka, sobie tutaj może zjedziemy. I tak wygląda nasza gospodarka i mi się wydaje, że wy panowie, tak szybko was oddeleguję, chodźcie za mną, bierz samochód, Mietek, i lecicie za mną, pojedziecie, będziecie już ciąć, a ja tutaj wszystko pokażę, żeby nie tracić czasu.
Nie.
Nie tracić czasu. No i mi się wydaje, że gdzieś odtąd o te drzewka wszystkie możecie ciąć, jeden na jeden samochód, drugi na drugi samochód.
Jo.
Od tego drzewka w którą stronę?
Lecicie to wszystko po kolei, tylko te drzewka, tylko to wszystko po kolei. A ja idę pokazać wam gospodarkę.
Się na łeb nie rozwal, co nie?
Co? Więc gospodarkę mamy dość ubogą, tam jakaś wiatka jest. Gospodarkę mamy dość ubogą, widzicie, mamy taką, nie wiem, jak to się powiedzieć, taki bin na wodę. Tartak jakaś, to jest jakiś garażyk. A, tu będzie chyba można maszynę naprawiać, czekajcie.
Jo. O, się światełko zapala, widzicie, taki typowy nasz warsztacik, jakiś silos bin, nasz domek i jakaś taka wiatka, gdzie będziemy mogli na pewno nasze maszynki, jeżeli kiedyś ich dorobimy, postawić. Jakaś wiatka ważna, ściany jakieś tam są takie dziurawe, ale ważne, że jakaś wiatka jest, można coś postawić. No i nasz domek. Czy można jego wejść? Ty, można wejść. A czy można, może nie odpalajmy piły w niej, ale czy można tu gdzieś spać? Moje światełko można w tym domu zapalać? Kurde, pierwszy widzę taki domek. A i tu można spać. Na górę można pójść? Można pójść taki typowy strych, ale tu już iść nie będziemy. I tam widzieliście, koło tartaku jest kawałek drzewa. No oczywiście teraz wam, panowie, dam Super Strange'a, bo chyba jeszcze nie dałem, bo jednak trochę będzie ciężko to wszystko ciąć, więc dam wam Super Strange'a i możecie się bawić. Trochę dźwięki ściszę, ponieważ to jest za głośno, to co ten tartak wydaje dźwięki. No
Ty Konrad... A, dobra.
i no.
Co, co?
Nie, już nic, tylko latałem przez chwilę.
Więc spotkamy, zobaczymy, ile dostaniemy HS-u. Gramy na poziomie łatwym na tym serwerze, bo jednak za normalnym za mało czasu mamy jednak na tą serię. Też jednak gramy tylko wieczorkami w dzień, no i pieniążki pierwsze lecą już. Więc no za bardzo tak, aż tak to się mówi, dużo czasu nie mamy na to, żeby grać, więc no jednak jakbyśmy mieli grać, to ta seria by miała z 30 odcinków i byśmy się słabo byśmy się rozwinęli. No truliście, może nie truliście, ale prosiliście na live'ach, no kurde, ładnych 5-6 live'ów, prosiliście mnie, żebym nagrał tą... Wiecie co, spróbuję całe drewno rzucić, jedno. My ciekawi, ile dostajemy za jedno drewno, bo tak gadaliśmy.
Dwa kola.
Kurde, byłoby fajnie, wiesz, takie dwa koła. Dwa, no dwa, trzy koła, tak mi się wydaje. O, nie. Fajnie, że jak widzicie, ubywa tak o tutaj, o. Zobaczymy, no hajs leci. Już mamy 6000, 7000, więc moim zdaniem na maszynki teraz zarobić to nie będzie trudno, moim zdaniem 2300.
No,
No to jak za jedno drzewo, to dobrze.
Ty, to jest... No jednak na poziomie łatwym to, znaczy normalnym to by było gdzieś pewnie oscylowało w okolicach, nie wiem, 1500 mi się wydaje. Więc ładne, jak to się mówi, hajsik będziemy za to trzepać. No i pierwsze nabytki, czyli pierwsze ciągniki. Ciągnik prawdopodobnie tylko. Zobaczymy z jakimś tajfunem czy z czymś.
O kur... <laughs>
A jak? To, słuchaj, to jest wyższa szkoła transportu.
To już wiedziesz? Jakieś balki?
Można tak powiedzieć.
Zamknij oczy.
No może myślałem o trochę krótszych, ale dobrze, no. Później się trochę będzie...
Też tak myślałem, ale troszkę źle wymierzyłem.
A, no to się już tam będzie później na te mniejsze cięło, taki pierwszy odcinek, co i jak. Więc spokojnie, później, no takie będziemy...
Na pensumach.
To mi się na drzewko całe nie ścięło. Halo, drzewko, uciekaj tam. Czemu ci drzewko nie chcą... O. Teraz ścięło to drzewko. Więc 11 tysięcy, 12, no kurde, to w takim razie na kolejny odcinek. Jeżeli ta seria oczywiście się przyjmie, więc zostawiamy łapki w górę, żeby to nas wszystkich zmotywowało do dalszych nagrań, bo mi się wydaje, że serię naprawdę idzie zrobić fajną. To jest raz, a dwa, no... Jednak taka inna seria, wiem, że teraz każdy tą serię nagrywa. W sumie widziałem, że każdy chce to oglądać i niby nagrywa ją Brączek, czy jakiś Ewo, czy ktoś inny, ale każdy tą serię robi po swojemu, więc to nie jest tak, że ktoś nagrywa tą serię i to jest wszystko, no bo każdy to zrobi na, jak to się mówi, swój sposób, swój styl, więc to w sumie są inne serie, może ta sama mapa. Myślałem, żeby podmienić, zbudować tą samą gospę na innym landzie, ale oczywiście się za późno ogarnąłem. W sumie można powiedzieć, że przed nagrywkami, więc tak troszkę, to się mówi, faila strzeliłem. No mi się, panowie, wydaje, że jeżeli tak byśmy się postarali, to jesteśmy w stanie zarobić około 20 czy nawet 30 tysięcy na odcinek z tego drzewa.
A czemu ja latam?
No, kliknij kółko w myszce. Bo jest player... O Jezu, znowu suba, ale dzięki za suby oczywiście, to ja nie narzekam na te suby, żeby nie było. Dziękuję, dobra, ja idę tam zobaczyć do chłopaków. Co u nich tam słychować. Ło, dobra, wiecie co? Mietek, ja ci ten samochód już zabiorę. Pozwolisz? Ja wsiadam i lecimy w jeździe na tartak.
<laughs>
No mi się wydaje, że panowie będziemy jakoś te drzewa takie wciul cieńsze układać, bo to tak troszkę już tak wiemy, że ma...
No bardziej krótsze, no bo to wiadomo.
No wciul krótszy, no bo jednak mamy ten super stręcz, ale bez przesady, więc na kolejny odcinek już będziemy troszkę, no troszkę i wciul mniejsze. Zaraz tak będę pewnie
Już nawet w tym w zasadzie to była taka pierwsza próba.
taka pierwsza próba co i jak.
Tylko zamiast pociąć i zobaczyć, to pociąłem wszystko i dopiero potem położyłem na tego na pick-upa, nie?
A, dobra.
No, mój błąd.
Lecimy, więc dobra. Dobra, no się nic nie stało, to będę... A, już tam powkładam, żeby już nie było. Odcinek 8 minut, kurde, to trochę mało. Myślałem tak o 20, 20, 15, ale... Myślałem, że to się w ogóle ta prezentacja inaczej potoczy. Zaraz sam pójdę trochę potem tego drzewa. O, już przyjechał kolejny transport, więc tak stawaj, tak jak ja, z drugiej strony bierz i ładuj. I tak zrobimy odcinka na 20 minut, ciut na te parę minut dłuższy. Chcę zobaczyć, ile my tego drzewa wyniesiemy. Wiem, że za duże te kawałki są. Na kolejny odcinek będziemy robić ciul mniejsze.
Chodź, sąsiedzie chciałem powiedzieć. <laughs> Jeden sąsiad właśnie z naszej tamtej serii, no miał O Jezu. My właśnie dojechaliśmy samochodami w trzech, a jeden miał przylecieć samolotem, tam jest blisko lotnisko, ale oczywiście nie doleciał, więc będzie prawdopodobnie na kolejny odcinek, więc temu są dwa samochody, tak stricte pomyślane, że jeden samochód na dwie osoby. No i mamy 20 tysięcy, więc mi się wydaje, że zarobek jest dość przedni. Dobra, ja już lecę po kolejny. Tutaj już więcej robić nie będę, lecę ja już do Mietka. O, samochód dęba staje. Dobra, wiecie co, może przez krzoki jechać nie będziemy, pojedziemy stricte tu taką dróżką. Więc no, w pola na pewno pójdziemy. Nie wiem jak... O, taką może stanę. I takie dość takie krótsze rób, takich długich aż tak nie rób.
Pakę, żeby się zmieściła, nie?
No jo, tak żeby się na mapakę zmieściło nie więcej, bo... No nie chcę też tak aż tak grać realnie, ale wiecie, że farming jest pod tym względem zbugowany, że bo bardzo małe kawałki trzeba nosić, a jednak no czasami to trochę jest przesada, że jeden kawałek naprawdę w realu by się wzięło w farmingu ta postać stęka, więc no Super Strange'a musimy na początku użyć, później zobaczymy jak to będzie. Gdzieś tam pewnie będzie włączony, ale będziemy już tam jakieś tam będą tury pewnie, jakieś tajfuny, to wszystko, więc to będzie bardziej zmechanizowane wszystko. Gdzie ty wziąłeś już ten kawałek? A, aż tutaj, o kurde. Więc tak to wygląda. 21 tysięcy. No, ciągniczek przyjdzie. To na pewno. Jeszcze mi się wydaje takie dwa balki. O, to może zacząć za długi wyhukał, wiesz? Podnieś. Mówisz na połowę? O, no teraz trochę za krótkie. Ale to tam... Weź tak połóż koło mojego, weź tak połóż koło mojego, tak o, gdzie ja kładłem, tak o. Ja wyszło na to samo. Ale to nieważne, dobra. I ostatni tego, weź zepnij to pasami, żeby nie zwalił. Dobra, przypnij pasem.
Czekaj.
Spadło.
Pasy i zapnij.
Dobra. Troszkę dziwnie, ale wsiadam. O Jezu, lecę.
Czekaj. Na trzeci pas ci zapnę.
Jo. Więc no te, jak widzicie, kurde, w ogóle to ma ile? 10 tysięcy motogodzin już ma. Można powiedzieć, że przebiegu ten samochodzik.
Myślałem nad Jeepem, ale jednak Jeep to... Oj, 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 myślałem nad Jeepem. Lagi masz?
Nie, po prostu trzeba ciąć krótsze, wiesz.
Mówisz, że ja ci trochę pomogę.
A i lagi też miałem przez chwilę, ale to spowodowane tym, że coś mi się w tle pobierało.
Oj.
O, serio?
Czekaj, wiesz co, ci rozładuję szybko to drzewo. Pozwolisz i zaraz pojedziesz dalej ciąć.
Dobra, dobra.
Dobra, tylko wyrzucę. Dobra, siadaj i jedź, możesz jechać. Już jest... Cyk. Ja to taki będę, widzę, że typowy pan z tartaku. Nie no, oczywiście się śmieję. Się śmieję. 12 minutek, 30 tysięcy. No i mi się wydaje, jak będziemy na odcinek 30 tysięcy zarabiać, będzie fajnie, nas będzie 4, więc moc przerobowa na pewno będzie większa.
Dawaj pod drzewo.
To.
Pyk, pyk.
I tak samo tnijcie, tak jak umiem, jak to się mówi, równo z burtą gdzieś, tak w ten deseń. Nie więcej, żeby tak nie...
No tak, tak, wiadomo.
To bez przesady tam we dwóch będziecie wrzucać jakoś tam pomału, pomału wrzucicie sobie. Ja oczywiście wrzucam, więc dzisiaj...
A, to jeszcze nie pociąłeś. Ajaj.
Tak, wyciągaj.
Kurde, no panowie, no powiem szczerze, że nie wiem, czy nie przejść, kurde, napiszcie w komentarzu, co wy tam sądzicie, czy nie przejść na normalny, bo to kurde, faktycznie te ceny, to na, znaczy nie wiem w sumie, 30 tysięcy tak się wydaje, jeden ciągnik, coś tam jeszcze i zaraz będzie znowu to samo, a mamy jeszcze by było fajnie jakieś zwierzątka pójść, jak mamy, przykładowo tak dużo zarabiamy, mamy też, można konie, jeżeli chcesz, to możemy konia kupić.
O, konia kup.
Konia albo konie, tak mi się wydaje, że w maksymalnie 2 albo 3, no bo jednak 150 tysięcy.
To będzie miał gdzie biegać.
No tak, łąkę mamy, więc siano będziemy mogli zrobić bez problemu. Owiec by się kupiło. Owiec by się kupiło. No i no. No i dobra, ja siadam sobie do pana samochodzika. Lecimy, załadujemy jeszcze ten i tamtego. Będę mieć dwa samochody na miniaturkę idealnie. I będziemy się z wami żegnać. Jak już mamy 14 minutek. To jest tak pomału. O, to już mogliście trochę dłuższe, ale jest git. Albo dwa poziomy zrobić. <laughs> Dobra, cyk. Ja już będę ładował. Nie, dłuższe mordo rób trochę, wiesz? Albo czekaj, albo może nie rób dłuższych? A, cyk.
Nie no, ja tak myślę, żeby jedno za drugim w sumie ułożyć. Tutaj.
Kurde, teraz za długie trochę.
To ten będzie dobry.
I przygrzała i wiesz.
Kurde, mój plan.
Zresztą chyba widzowie mogą napisać, jakie zwierzęta możemy puścić ewentualnie.
Jo, więc wiesz, napiszę jakie. Mi się wydaje, że w sumie jak chcesz konie, no to znaczy chcesz. Na dobrą sprawę to konie by nie były głupie tutaj takim tym, tak? Gdzieś sobie koniem pojechać czy coś. W sumie w konie to na żadnej serii chyba jeszcze nie poszedłem. Zawsze jakieś to były krówki czy coś. A w konie jeszcze nigdy nie poszedłem, ale też konie to jest duży zarobek. Niby tak, niby nie. No napiszcie, co o tym sądzicie, o tych koniach. Jakieś pastwisko gdzieś będziemy mogli ulokować. Nawet szczerze powiem, że na tej tam, gdzie jest ta wiata, ta duża, na tą wiatę możemy ją sprzedać i tam postawić konie, ponieważ no ta duża wiata nam się nie przyda przez dłuższy czas. Dobra, jeszcze tam kolejne drzewko. Ta wiata nam się nie przyda przez dłuższy czas. O, ty dziadu.
No to malutkie drzewo, to będzie małe pieniądze z niego.
Chyba się obalić nie chcę aktualnie. O, leci. <clears throat> Prawie na samochód. Tam malutkie widzę drzewko wziąłem, no ale trzeba to lecieć jak drzewko, to drzewko. Cyk.
Trzeba niemiecka, żeby na auto nie spadło.
No i będzie trzeba pomyśleć też na temat czegoś do karczowania pnina, bo na pewno w pola tutaj pójdziemy. Jakoś ubogo, ale jak to się mówi, pójdziemy. Jakimś gorzej będzie z kombajnem, ale dobra się tu serii, no bo jednak kombajn to kurde ciężko będzie jakiś znaleźć fajny. Dobra, podjadę teraz do was. Ja zachachmęcę tego drzewa od was. Oj. Trochę
No i zderzak już wgięty, no kurczę.
się wyklepie.
W sumie. Leśniczy samochód.
Kurde.
O, co się
Wszystko żeś mi wyrwał. <laughs>
<laughs> Zapnij.
Ja pier... Dopinajcie, dopinajcie, dopinajcie.
No nie wiem.
Dobra, no powiedzmy, że jest. Nie no, poczekajcie, to tak bez przesady, to jest...
To może jeden na górze. <laughs>
No weź ciachnij i ja do siebie wrzucę akurat.
Czekaj, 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 czekaj. O!
Tylko tutaj z tyłu, z tyłu.
A, to weź sobie go, czekaj.
Z przodu troszkę przedłuży już. O, właśnie tak.
Cyk.
Myślę, żeby było na tego, nie?
Wiesz?
Och, ja pier... Mordo.
O!
Będziemy musieli chyba, wiecie panowie, jakoś wyczaić jakiś patent na cięcie tego i wgramy sobie jakąś miarkę.
No tak.
Kupimy jakąś miarkę, żeby plus minus wycinać takie same, o takiej samej długości drzewa.
Nie ma.
To ujnie robota.
O, sorry.
No i dobra, chyba mamy zapakowane, co? A nie, do ciebie jeszcze wejdzie z jeden taki krótszy.
Jeszcze tu się pakowali. Tutaj, o, widzisz, patrz, tu.
Dobra, na gdzieś mi kurde powiekę swędzi ostro.
Z nim.
Co mi zabierasz? Tu, no i tylko możemy też jakoś taką wepchnę tutaj.
Weź zamknij.
Nie mam jak.
Tym pasem.
I się rozpięło.
Ja pasem, wiesz?
Coś ja zapiąłem, a ktoś rozpiął.
Ja zapiąłem, rozpiąłem i się rozpięło.
Czekaj, trochę niżej to położę. O, no.
O.
<laughs>
Nie no, bez przesady.
No, dokładnie.
Czekaj, nie, szybka akcja.
Tak, ten Farming Simulator.
Puść tego basa.
Puść go.
A teraz puść to drzewo.
Ja już nie trzymam go. Czekaj, ja go...
Dobra, zapinaj pasy. Nie.
<laughs>
Kur. Nie. Kur. Kur.
Jedźmy.
To ja może lepiej zawrócę już.
Dobra, to już jedziemy sobie. Staniemy koło tartaku i będziemy tam, zakończymy odcinek, bo 20 minut mamy, kurde, przed chwilą było 5 minut. Lecimy, zakończymy.
Oj.
O Jezu, ja strzelę sobie zdjęcie i to sprzedamy, więc dostaniemy koło ilu tam 5000 za to. Mi się wydaje. A pojedziemy tędy, żeby się nie wywalić. Oczywiście stań tak jak stałeś wtedy, tak fajnie podniesie, podjadę tak. No i my się...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, my się z wami żegnamy. Oczywiście był ze mną Mitek oraz Konrad.
Tylko.
Siema, siema.
Weź trochę do tyłu cofnij. Albo nie, nie, nie trzeba. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, cześć, do następnego, czyli do jutra, cześć!